Czy wy naprawdę myśleliście, że stek to musi być wielki kawał wołowiny jak z kreskówki Tom i Jerry? Naprawdę daliście sobie wmówić, że musi kosztować kupę kasy? A może jeszcze uwierzyliście, że stek z wołowiny musi być twardy i trudny do pogryzienia, jak w wielu restauracjach w Polsce wciąż się podaje? Dziś pokażę wam kolejny stek nie za miliony, ale pyszny. Skirt steak, przygotowany w stylu argentyńskim. Tu już się rozpala węgiel w grillu węglowym Napoleona, a my zabieramy się za skirta. Z której części krowy on pochodzi? Są dwa steki skirt w wołowinie. Oba są przyklejone do żeber krowy, tylko jeden nazywa się outside skirt i jest przyklejony do zewnętrznej części żeber, a drugi nazywa się inside skirt i też jest przyklejony do żeber, tylko że od środka. To jest właśnie inside skirt. Jest to trochę taki kawałek mięsa jak hanger steak. W smaku, ale też w strukturze trochę przypomina podroby. Miewa też podobny wątróbkowy smak, tylko te steki z założenia są po prostu trochę twardsze. Trochę tego steka trzeba oczyścić z tej błony. Jest taka definicja steka, że stek jest to kawałek mięsa krojony w poprzek włókien, czyli właśnie taki jak na kreskówkach. Tylko że jak już wejdziemy na Wikipedię, bo oczywiście stąd pochodzi ta głęboka wiedza, jak wejdziemy na Wikipedię amerykańską, to tam już jest zupełnie inna definicja. Jest też to podane jako definicja steka, ale przy okazji napisane jest, że wyjątkami są właśnie steki flank, bavette i skirt, pewnie też hanger, flatiron i kilka innych. Przygotujemy go dzisiaj trochę w stylu argentyńskim. W Ameryce Południowej ten stek nazywa się entrana i jest to też jeden z bardzo popularnych steków na przykład w Argentynie. Dobra, tutaj już widzę głównie tłuszcz, więc to zostawię. I co? Najpierw przygotowujemy grilla do grillowania. Cały ruszt zasypujemy węglem, bo tak to działa w argentyńskim asado. Dzisiaj ten grill może być całkowicie otwarty. Działamy tutaj bardzo krótko, bardzo szybko, więc zależy nam tylko na ostrym uderzeniu temperatury. Jeszcze się ten węgiel do końca nie rozpalił, ale tak naprawdę już tutaj czuję potężne uderzenie ciepła. Możemy zaczynać. Fajny, ciężki, żeliwny napoleonowski ruszt. Montujemy najniżej jak się da. I do przyprawienia tego steka użyję dzisiaj przyprawy Angusa Gaucho. Gaucho to jest argentyński rodzaj kowboja, który popędza krowy gdzieś tam po argentyńskich hodowlach. To jest taka przyprawa, którą raczej powinniśmy używać po grillowaniu, dlatego że jest tu mnóstwo ziół. Jest bardzo bogata w smak, taka typowo argentyńska. Ja użyję jej po grillowaniu. Jest lekko słona, lekko kwaśnawa i petarda ziołowej feerii aromatów. Ale ja zrobię z tego coś w rodzaju sosu chimichurri. Chimichurri robiłem już nie raz. Dzisiaj pokażę wam, jak zrobić to w wersji zupełnie, zupełnie szybkiej i takiej instant. Steka trzeba trochę posmarować olejem. Tego steka grilluje się szybko w wysokiej temperaturze. Układam go na ruszcie.
Nawet nie muszę zamykać pokrywy. Chcę tutaj potężne uderzenie tlenu i żeby po prostu to wszystko się szybko karmelizowało. Minęła już minuta mniej więcej. Możemy tego steka przewracać na drugą stronę. Nie jest tu bardzo gorąco. Minuta, dwie to jest jak najbardziej zupełnie dobry czas. Jeszcze chwila z drugiej strony. Zrobimy może jeszcze małą kratkę i będzie gotowy do zjedzenia. Mamy dosłownie 5 sekund, to jest wystarczający czas do tego, żeby przygotować sobie z tej mieszanki przypraw sos chimichurri. To jest banalnie proste. Łychę tej przyprawy wsypuję do miseczki. Pyszne. Do tego oliwa z oliwek, extra virgin. On jest taki bardzo luźny ten sos, bardzo luźny, bardzo ziołowy i lekko kwaśny. Zazwyczaj dodaje się go po prostu ocet. Ja myślę, że mieszkamy w Polsce, więc ocet jabłkowy świetnie się do tego nada. Rozmieszajmy wszystkie te przyprawy i już mamy taką pastę przyprawową w stylu sosu chimichurri. Jak chcecie oczywiście więcej koloru, można tu oczywiście dosiekać jeszcze jakieś świeże zioła. Myślę, że to będzie z dużą korzyścią dla waszego steka. Spróbujmy teraz tego, jak to smakuje. Tu jest już czosnek, tu są zioła. O Jezu. Mega. Ale to nie tylko będzie do steka. Użyjemy też tego jako dressing do sałatki. Ło! Oliwa wzbija to na wyższy level. Jeszcze trochę oliwy podleję, bo jest dosyć kwaśne. Dobra, słuchajcie, stek jest gotowy, zdejmuję go. Jest już pięknie pospiekany ze wszystkich stron. Oczywiście musi chwilę odpocząć i za moment bierzemy się za krojenie i próbowanie z sosem chimichurri. W tym czasie mogę jeszcze pokroić sobie pomidora do sałatki. Oczywiście pamiętacie, że odpoczywanie steka jest kluczowe i taki cienki stek nie musi odpoczywać długo. To mogą być dosłownie 2-3 minuty, ale też musi odpocząć. No i co? Chyba kroimy tego steczka, co? Zobaczcie, jak biegną włókna w tym steku. One biegną wszystkie w taki sposób. Więc teoretycznie powinniśmy tego steka pokroić o tak, żeby było w poprzek włókien, ale możemy go oczywiście ciachnąć na kilka kawałków. O Jezu. One zazwyczaj są dosyć twarde, te skirty, ale czuję pod nożem, że tutaj jest przyjemnie. Kolorek już widzę w środku, że jest piękny, różowy, tak jak powinno być. Kroimy tego steka w poprzek włókien.
No i to już w tym momencie wygląda całkiem ładnie. Teraz odrobinę chimichurri. Masteczka. O Jezu. Mistrzostwo świata. Reszta chimichurri do sałatki. No i tyle. I teraz jeszcze tylko muszę tego skirta spróbować. O. Chimichurri wnosi go na totalnie inny level. On jest dosyć twardy, ale jest mega mięsny w smaku. Przepyszny stek. Koniecznie poszukajcie skirta w sklepach. Zewnętrzny może być trudniej, wewnętrzny powinien być bez problemu do znalezienia. Jak nie, to steki.pl, od nich dostałem tego steka. To nie jest sponsorowany odcinek, ja po prostu lubię polecać dobry towar. Trzymajcie się, cześć!